Dzień dobry, witam Cię w kolejnym nagraniu z serii Zabawki Automatyka. Jak już wiemy, automatyk ma bardzo dużo możliwości, jeżeli chodzi o zabawki, w cudzysłowie automatyka, czy to falowniki, panele operatorskie, komputery, no cokolwiek, bardzo dużo tego mamy. I teraz tak, w dzisiejszym nagraniu będą to przemienniki częstotliwości, falowniki przeznaczenia ogólnego lub takiego mieszanego, Astrady. Mam tutaj ze sobą Astradę 24V, jest to bardzo prosty jednofazowy falowniczek oraz mam ze sobą falownik młodszy i dużo większy, już łapię dwoma łapkami, drv-28A. I teraz tak, chciałbym Ci powiedzieć, że zaczniemy od drv-24. Powiem Ci w skrócie o tym falowniku, żebyś wiedział, gdzie można go użyć i jak on tutaj wygląda. Teraz tak, na początku jest to bardzo małe urządzenie, bardzo kompaktowe z serii mikro. I teraz co my tutaj posiadamy? Przede wszystkim mamy tutaj zakres mocy od 0,4 do 2,2 kW. Mamy też falowniki troszkę większe, które mogą aż dojść do 110 kW, więc myślę, że spoko. Metody sterowania silnikami asynchronicznymi, bo wyłącznie asynchroniczne mamy tutaj dostępne. Jest to wektorowe bez sprzężenia zwrotnego oraz skalarne U przez V, czyli takie generalne, to nam zazwyczaj wystarcza. Można falownik zamontować na szynę DIN, mamy tutaj łącze, oraz po prostu mamy uszy, gdzie możemy powiesić na płycie w szafie sterowniczej. Z mojego punktu widzenia najważniejsza rzecz, czyli z punktu widzenia automatyka, jest to, że mamy zabudowane kilka wejść do tego falownika. Mamy tutaj funkcję STO, czyli bezpieczny stop, można to podłączyć, oraz mamy zabudowany interfejs Modbusa RTU, co dla mnie jest bardzo ważne, gdyż na tym falowniku właśnie przeprowadzam kolejne lekcje ze szkolenia z komunikacji Modbus w praktyce. Dodatkowo możemy dołożyć, powiedzmy, Modbusa TCP za pomocą konwertera takiego specjalnego z RTU na TCP, jednak dzisiaj nie będę Ci o nim mówił. I teraz tak, co tutaj dodatkowo jeszcze mamy? Mamy zabudowany panel operatorski, jak to w większości kompaktowych rozwiązań, czyli możemy sterować całym falownikiem z poziomu tego panela operatorskiego. Mamy pokrętełko.
Port ethernetowy mamy również na czole. Możemy podłączyć zewnętrzny panel operatorski, żeby na przykład wystawić na szafę oraz darmowe oprogramowanie ASTRAADA Studio.
I dodatkowo, jeżeli sobie ściągniemy tutaj Klapeczkę, mamy dostęp do wszystkich wejść i zasilania i silniczka. Mamy zasilanie LN, dodatkowo mamy UVW, jeżeli chodzi o podłączenie silnika. Co ciekawe, mamy bardzo łatwy dostęp do wiatraczka, do wentylatora tego falownika, więc wszystko, co potrzebujemy mieć w takim prostym urządzeniu, które jest bardzo kompaktowe i bardzo szybko da się je uruchomić, myślę, że posiadamy. Teraz idźmy do tego większego falownika. Jest to falownik bardzo często stosowany jako taki multitool, czyli tam, gdzie już jest coś bardziej zaawansowane, możemy go właśnie spotkać i używać. Jest to drv-28A. On z kolei ma również zabudowany panel, jednak on może być wyłączony i po Ethernecie możemy podpiąć, na przykład zamontować ten panel na szafę sterowniczą, dzięki czemu będziemy mieli sterowanie już na szafie, a w szafie będzie nasz falownik. Dodatkowo te większe, czyli 28A, ma możliwość sterowania wektorowego, wektorowego bezczujnikowego oraz skalarnego U przez V. Dodatkowo silniki synchroniczne i asynchroniczne, napięcie trójfazowe, ale z mojego punktu widzenia, czyli nie z punktu prądów, częstotliwości, tylko z punktu widzenia sterowania i protokołów komunikacyjnych, no to posiadamy tutaj zabudowany modbus rtu, ale za to możemy bardzo mocno rozbudować ten falownik za pomocą kart rozszerzeniowych opcjonalnych, gdzie możemy dołożyć Profinet, Profibus, modbus tcp, EtherCAT, Ethernet IP, więc możemy tak naprawdę ten falownik użyć w wielu, wielu aplikacjach, gdzie potrzebujemy po prostu podłączyć pod inne rodzaje, inne protokoły komunikacyjne. Fajną opcją jest tutaj też to, że możemy dołożyć kartę PLC, dzięki czemu nasz falownik może pracować z jakąś prostą logiką opartą o program napisany wyłącznie dla tego przemiennika. Dzięki takiemu podejściu możemy sobie spokojnie sterować, nie potrzebujemy zewnętrznego sterownika, co bardzo często wystarcza. Jeżeli patrzymy sobie na drv-24 i na 28, czyli na dwa falowniki, które są z półki Astrada, No to kiedy powinniśmy użyć danego typu? Jeżeli weźmiemy sobie proste sterowanie jakimś silnikiem, nie wiem, w pile tarczowej albo jakiś wentylatorek, jakąś pompkę, no to generalnie 24 nam spokojnie wystarczy, o ile zakres mocy i zakres sterowania i typ silnika nam się zgadza. Jeżeli potrzebujemy coś bardziej takiego szerokiego, na przykład do 500 kW, no to tutaj już powinniśmy wziąć pod uwagę drv-28A. Dzięki temu podejściu mamy więcej możliwości i mamy większe zakresy pracy. Również jeżeli potrzebujemy sterować silnikami synchronicznymi, serwosilnikami AC czy silnikami wysokoobrotowymi, jak najbardziej weźmy pod uwagę 28A, gdyż jest on do tego wręcz przygotowany. Jak już wspomniałem, Astrada dostarcza darmową aplikację do zarządzania tymi przemiennikami. Astrada Drive Studio. Możemy skonfigurować i przemienniki, i serwonapędy. Dzięki temu dyspozycja takiego środowiska daje nam możliwość parametryzacji wszystkich napędów typu Astrada i czy to modbus TCP, czy to RTU, po komie jesteśmy w stanie się do niego dobrać. Jeżeli patrzymy sobie na Astradę i na firmę Astor, która właśnie dostarczyła nam te dwa przemienniki częstotliwości, mogę polecić z punktu widzenia automatyka, gdyż bardzo dobry support w Polsce, lokalne supporty i lokalnie dostępne nagrania również, co jak zrobić, bardzo duża baza dostępnych dokumentacji pomaga nam automatykom działać lepiej. A teraz idę już do następnych lekcji, gdzie będę nagrywał komunikację Modbus z tym falownikiem drv-24. Podłączymy go sobie pod s7-1200. Mam nadzieję, że ten krótkie nagranie, które tutaj dla Ciebie przygotowałem, jest dla Ciebie użyteczne. Wszystkie linki prowadzące do tego, gdzie tam odnaleźć dany typ falownika, są pod filmem, więc klikaj, oglądaj i ewentualnie kontaktuj się bezpośrednio z Astorem, jeżeli chodzi o sprzęt. Dzięki, do zobaczenia, cześć.